Za 20 minut będzie 24, ale mam do wysłania parę gierek. Lecę do garażu wszystko spakować i widzimy się w aucie. Jestem już w samochodzie i będę odbierał jedną paczkę dla siostry oraz wysyłał kilka. Nie miałem jak jednakowo zapakować to samo, także każda paczka inaczej wygląda. To jest Spider-Man, to jest Farming, a te dwie to są na Orlena, także mają etykietę z drugiej strony, także się nie przejmuję, że pomylę paczki. No jakby co, sobie zrobiłem zdjęcie i mam podpis, co jest co. Także lecę teraz tam nadać, bo tam jest ukryty paczkomat. I musimy jeszcze jeden zahaczyć. Dobra, tutaj wlatuje Spider-Man. I teraz Farming. Tylko sprawdzam, czy tam nie ma żadnych paczek, bo nieraz się otwiera i tam już jest kogoś paczka. To wszystko i teraz do drugiego paczkomatu. Dosłownie przede mną jest paczkomat, jednak nie mogę tam pójść i nadać paczek. Nie wiem czemu, jak skanuję etykietę, to nic nie działa. Skanuję typowo etykietę od Orlena, nawet otworzyłem etykietę na telefonie i zeskanowałem i nic nie idzie. Przy okazji odebrałem dwie paczki siostrze, a te dwie paczki muszę nadać jutro. Także jutro sobie spróbujemy na nowo i widzimy się rano, najprawdopodobniej w garażu, jak będę robił trening. Jest już kolejny dzień, witam Was w garażu, robię właśnie trening. Zrobiłem sobie Just Upa do shakera, jakże męski kolor ma. Dzisiaj będę robił górę, a dokładniej klatkę i plecy. Mam tak podzielone, że pierwszy dzień to klata, plecy, kolejny barki, triceps, biceps i kolejny nogi, ale tam gdzie mam też nogi, wrzucam sobie robienie przedramion oraz brzuch. I gdzieś tam pomiędzy jeszcze sobie wrzucam jakieś jednolosowe ćwiczenia na każdy trening, na które mam ochotę. Nie jest to idealny plan treningowy, ale jest to pierwszy, jaki kiedykolwiek znalazłem. I jak zaczynałem z siłownią, pamiętam, że co tydzień, co dwa zmieniałem plan i myślałem, że przez to nie ma efektów, a nie ogarnąłem, że efektów nie ma dlatego, że ćwiczyłem raz w tygodniu, nie ćwiczyłem regularnie i tak czy siak nie trzymałem się planu. Także wziąłem sobie specjalnie pierwszy, który znalazłem kiedyś, żeby udowodnić sobie, że gdybym się trzymał właśnie tamtego planu, to zbudowałbym fajną formę. Czy zbuduję fajną formę? Zobaczymy. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale kiedyś zachowałem sobie iPhone'a 11 Pro Max po to, żebym mógł nim nagrywać. No i leciutko mi spadł ten telefon. Wszystko w nim działa poprawnie, no ale będzie trzeba zrobić plecki. Nie chce mi się robić drugi raz plecków. Już kiedyś mu wymieniałem plecy, no i nie ukrywam, po prostu mi się nie chce. Kupię po prostu jakiś etui i będę go tak nosił. Nie wiem czemu dzisiaj nie chce mi się ćwiczyć, zazwyczaj mi się chce. Ja wręcz chcę, żeby mi się nie chciało czegoś robić, dlatego że jest to szansa, żeby zbudować dyscyplinę, ponieważ dyscyplinę budujemy w momencie, w którym robimy coś, czego nam się nie chce. A jak ja lubię ćwiczyć i na przykład ćwiczę codziennie, to tej dyscypliny nie buduję i muszę szukać ulepszenia siebie w czymś innym. Także dość gadania, lecę ćwiczyć i widzimy się zaraz. Minęły już 2 godziny, odkąd zrobiłem trening i przez te 2 godziny cały czas montowałem nowe lekcje do mojej społeczności. Trochę tego jest, nie ukrywam. I jeszcze chyba coś tam podogrywam, naprawdę będzie dużo materiału. Dostałem powiadomienie od OLX-a, że jest teraz minus 50% na promowania, także poodświeżam sobie wszystkie oferty. Jest to idealny czas, żeby wystawić te wszystkie konsole, również na OLX-a, a nie tylko na Vinted. Przy okazji przyniosłem resztę rzeczy z garażu, mam już naprawdę mało tych części, ale to w sumie dobrze, bo nie ma co kupować na zapas jednak. Dzisiaj chcę jeszcze ogarnąć szafki. Jako że tutaj się przeniosłem, no to fajnie by było poogarniać i podzielić to jakoś na sektory. Typy tutaj są jakieś części, tutaj co innego i tu co innego. Dzisiaj będę próbował również wysłać te paczki od nowa, bo nie wiem, co się działo wczoraj, że nie chciało się wysłać. Jak na razie nic nowego się nie sprzedało, także jedyne co robię, to wystawiam od nowa te wszystkie telefony i kupuję promowanie. Jak na razie dam wszystko to na bok i zaraz dopiero posprzątam w szafce i wszystko odstawię. A teraz przejdę do wystawiania konsol.
Niestety wystawiam samą konsolę bez niczego, bo nie mam za bardzo jakiej gierki dorzucić taniej. Wszystkie mam drogie.
Right, but it feels so wrong. Got paid, but I had to stretch it. Now I'm posted up trying to get it. Aye, she like, why you heartless? These hoes
Robię zdjęcie zawsze z każdej strony, tak żeby nie było, że mam cokolwiek do ukrycia.
don't tempt me. Don't even step with man if you're gonna explain to me why you left me. I was beefing guys.
Jako że nie mam żadnych dodatków, a chcę dać w miarę dużo zdjęć, to wyjątkowo robię zdjęcie tyłu konsoli. Zazwyczaj nie robię, ponieważ uważam, że tył wygląda brzydko. W większości przypadków po prostu wygląda brzydko. Tutaj akurat jest spoko. Dobra, zrobione, od razu wystawię sobie na OLX-a. Ogłoszenie dodaję za 6 zł i do tego wlatuje promowanie za 3 zł. Także klikam dodaj promowanie i teraz muszę opłacić. Dobra, konsola wystawiona. Skończył mi się płyn do elektroniki, także biorę płyn do mycia szyb. Muszę iść po ręcznik papierowy, a nie papier toaletowy. Dobra, przetestowałem i zrobiłem jakoś inaczej fotki. Zobaczymy, czy takie coś siądzie, czy szybko się sprzeda. Wystawiłem już wszystko, co musiałem na sprzedaż, łącznie z konsolami. No i teraz biorę się za sprzątanie w tej szafce i spróbuję jakoś fajnie wszystko porozstawiać. Najpierw sobie sprzątnę ciuchy. Dzisiaj dostałem też powiadomienie, że dwa nowe telefony lecą już do mnie. iPhone 11 Pro i drugi zwykły chyba iPhone 11, taki biały. Zamówiłem też przed chwilą części, jeden ekran do iPhone'a 11 Pro oraz głośnik do iPhone'a 11. Do 12 mini niczego nie muszę zamawiać, bo wszystko mam, także fajnie. Dzisiaj nie będziemy szukać nowych telefonów, zajmiemy się tym dopiero pewnie za dwa odcinki. Myślę, że pojutrze wleci naprawdę duży materiał, albo po pojutrze. Właśnie we wtorek będę miał dużo roboty, będę musiał tak naprawić chyba 3 telefony albo 4. Na pewno będę sprzedawał dużo telefonów. Będę leciał też do barbera i przyjdą pieniądze, żebym szukał nowych okazji. Także trochę tego będzie. Czytałem komentarze i wiem, że chcecie też zobaczyć jakieś poradniki typowo na przykład szukania albo naprawiania iPhone'ów. Także to na spokojnie wleci na dniach też na kanał. Dobra, muszę ogarnąć jakiś kosz oraz też kosz na brudne ciuchy. Ogarnąłem jakiś kosz nowy. Wyrzucam wszystkie śmieci, a rzeczy, z którymi nie wiem co zrobić, jak na razie kładę na biurko. Myślę, że wszystkie części serwisowe poprzenoszę tutaj. Narzędzia będę trzymał tu, a wszystkie przedmioty do czyszczenia w tej oto półce, a na samym dole będę trzymał jakieś konsole oraz jakieś stare gierki, które będę chciał dorzucać do konsol. No i może jakieś pady. Będę musiał też zrobić miejsce na etui, ponieważ trochę ich mam. Po prawej stronie będą ekrany, po lewej plecki, a po środku jakieś inne rzeczy. Zastanawiam się, gdzie dać też ładowarki do iPhone'ów i inne takie pierdoły. Jak na razie może je też wrzucę do górnej półki. Dobra, mniej więcej ogarnięte. Jednak teraz będę odwoził brata do pracy, wyjeżdżam na tydzień. Będę dopiero jakoś za godzinę i później sobie poszukam jakiejś okazji. Minęło już trochę czasu, szukałem jakichś telefonów, gier, jakichś konsol. Jednak nie ukrywam, nic nie wpadało. W międzyczasie cały czas oglądałem sobie YouTube'a, także no chociaż tyle dobrego. Jedyne co udało mi się kupić to iPhone'a 12. Łącznie za niego dałem 100 zł, do wymiany jest tylko ekran, także będzie fajny z tego profit, bo taki iPhone pójdzie za 500 zł. Do tego wystawiłem w końcu gierkę Dirta, którego kiedyś dostałem do konsoli. No i jest jakieś zainteresowanie, cały czas ludzie piszą. Wystawiony za 60 zł, Za 50 puszczę, jak ktoś tyle zaproponuje. Dzisiaj dostałem info, albo wczoraj, że utknęła ta oto paczka. Tą grę wysłałem jakoś 2 tygodnie temu i wysłałem dosłownie tego samego dnia, kiedy ktoś kupił. Dostałem taką informację. Dostawa trwa dłużej niż oczekiwano. Nie martw się, twoja przesyłka powinna wkrótce dotrzeć. Jeśli paczka nie zostanie doręczona do 29 października, otrzymasz odszkodowanie w wysokości 200 zł. Jak klikniemy sobie śledź przesyłkę, to faktycznie cały czas jest w trakcie dostawy. Od 24 września, także naprawdę już długo leci. Kiedyś InPost już zgubił moją paczkę, jednak dostałem SMS-a, musiałem opisać, co jest w tej paczce. Później się cały czas dobijałem do InPosta i w końcu ją odnaleźli. Tutaj nie ukrywam, mam nadzieję, że nie odnajdą tej paczki, ponieważ kupujący odzyska pieniądze i ta informacja chyba jest dla mnie. Mam nadzieję, że nie do kupującego, tylko dla mnie właśnie. Jeżeli miałbym zarobić 200 zł, a gierka warta 20, to spoko. Jednak obawiam się, że ta wiadomość może być do kupującego, a nie dla mnie, ponieważ często Vinted wiadomości do kupującego wyświetla tutaj i nawet sprzedający je widzi. Do tego wczoraj wszedł oto taki deal PS4 z tyloma grami i dostałem dzisiaj informację, że w poniedziałek zostanie PS wysłany. Naprawdę fajnie się robi deale z ludźmi z zagranicy. Już któryś raz jak zamawiam właśnie z zagranicy, to naprawdę dbają o to wszystko, wysyłają fotki i opisują dokładnie stan, co się dzieje. Jutro chciałbym wrzucić inny materiał. Będzie on z szukania okazji i będę pokazywał typowo, jak szukać dla siebie jakichś ofert, jak ja to robię, jakie filtry ustawiam. Pokażę Wam też moją tajną taktykę, czyli cennik oraz jak ja robię cennik gier, przez co szukam naprawdę szybko okazji i jak jakaś oferta wskakuje, to ja od razu jestem w stanie stwierdzić, czy warto to kupić, czy nie i nie muszę szukać, po ile coś chodzi. I to by było na tyle w tym odcinku, bardzo krótki. Jutro pojawi się ciekawszy materiał, a jeżeli chcesz się nauczyć flipowania, dołącz do mojej społeczności, pierwszy link w opisie i widzimy się jutro.